Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. I przypominam, że jeżeli uznacie Państwo, że ten vlog jest wartościowy i powinien mieć jak największą liczbę odbiorców, to możecie Państwo bardzo łatwo mi w tym pomóc. Wystarczy, że dacie Państwo łapkę w górę, napiszecie cokolwiek w komentarzu, na przykład oszukacie mnie, że nie wyglądam tak strasznie paskudnie, jak wszyscy mówią, oraz co najważniejsze, że udostępnicie ten materiał, gdzie się tylko da. Może być na swoim wallu na Facebooku, może być w jakiejś grupie facebookowej, w jakiejś grupie dyskusyjnej, albo nawet w komentarzu, nawet na YouTubie, pod innym vlogiem, nawet moim. To bardzo dużo, drodzy Państwo, daje, mówi algorytmowi, o, to jest dobry vlog, warto go polecać. A informacje z dzisiejszego vloga i przede wszystkim opinie na temat tego, co się dzieje, mogą być szczególnie ważne. Początek niezwykle optymistyczny. Poniedziałek i wtorek wśród ludzi, którzy interesują się kursem złotówki, no był bardzo dobry, optymistyczny. Wystarczyło spojrzeć na dolara, żeby zobaczyć, że tak jak niedawno jeszcze dolar bardzo szybko szybował w górę, tak nagle zapikował. I o ile jeszcze <laughs> niedawno kosztował w okolicy 5 złotych tych, tak teraz zaczął zmierzać w kierunku 4 zł 80 groszy. No drodzy Państwo, prawie 20 groszy w tak krótkim czasie to naprawdę bardzo dobra wiadomość dla wszystkich, którzy na przykład jeżdżą samochodem, bo ropa jest wyceniana przecież w dolarach i tak dalej, i tak dalej. W ogóle no super. Tyle tylko, że wystarczyło spojrzeć na dowolne inne pary walutowe ze złotówką, na przykład na euro, żeby zobaczyć, że to nie do końca jest tak, że złotówka się umacnia, trochę się umocniła, ale tylko trochę, a tak naprawdę to dolar bardzo mocno osłabł. No właśnie, dlaczego dolar osłabł? Pojawiały się w tym samym czasie, gdy dolar słabł, informacje, że Chiny przypuściły atak finansowy na dolara. Sam Xi Jinping miał rozkazać państwowym bankom, aby sprzedawały masowo dolara, przez co osłabiały jego wartość w celu osłabienia tej wartości, czy mówiąc krótko, Xi Jinping miał zacząć finansową wojnę ze Stanami Zjednoczonymi w celu zniszczenia ich waluty. No, bardzo mocna sprawa. Stany Zjednoczone za próbę zniszczenia dolara jako waluty światowej do tej pory rozpoczęły już co najmniej kilka konwencjonalnych konfliktów zbrojnych. I zwykle się tak zdarzało, że jak jakiś kraj czy przywódca danego kraju śmiał spróbować zagrozić pozycji dolara jako waluty światowej, waluty zapasowej, to nagle się okazywało, że ten przywódca jest wielkim zbrodniarzem, a w kraju tym trzeba wprowadzić demokrację. Nawet jeśli ten kraj nigdy wcześniej demokracji nie znał, bo w krajach o tej kulturze no, po prostu demokracji nigdy wcześniej nie było, to nagle się okazywało, że ten konkretny kraj musi po prostu mieć demokrację. I to mimo tego, że Stany Zjednoczone równocześnie współpracowały z innymi krajami, w których demokracji nie było. I w te kraje, w których nie było demokracji, ale współpracowały ze Stanami Zjednoczonymi, to luz. Ale ten konkretny, który chciał dolarowi zagrozić, no to, drodzy Państwo, no potrzebował demokracji. I tak na przykład bardzo mocno demokracji potrzebowała Libia. Kraj, który oczywiście był rządzony przez dyktatora Kaddafiego, więc go pochwalać nie można, bo to był dyktator, ale za tego dyktatora Kaddafiego żyło się Libijczykom zdecydowanie lepiej niż po wprowadzeniu akcji wprowadzania demokracji. Niestety. Może dlatego, że ta akcja się nie udała, ale przede wszystkim nie udało się Kaddafiemu odsunięcie dolara od bycia walutą światową. Dlaczego? Bo przerwał swoje ziemskie życie. To wszyscy pamiętają. Wpiszcie sobie Kaddafi, Libia, petrodolar i wam tam powyskakuje, jak to Kaddafi wymyślił sobie odejście od petrodolara. Od dolara w rozliczeniach za ropę naftową chciał odejść także Saddam Hussein. Tak, ten Saddam Hussein od Iraku, który został dwa razy zaatakowany przez Stany Zjednoczone i sojuszników. Jak się łatwo można przekonać, dwa razy pod fałszywym pretekstem. Drugi raz jest to wiedza powszechnie znana, więc zacznę od tego drugiego. Oszukana została społeczność międzynarodowa, że Irak i Hussein posiada broń masowego rażenia. No w związku z tym na fali strachu, która została tym wywołana, no bo jak on ma, to może użyje, więc wszyscy jesteśmy zagrożeni, więc żeby się bronić, musimy Irak zaatakować. Irak został najechany, potem nawet nie próbowano nic podrzucić, po prostu nic nie znaleziono. A Brytyjczykom i Amerykanom, którzy oszukali opinię międzynarodową publiczną, włos za to z głowy nie spadł, nikt nie został za to rozliczony, a Hussein nie żyje. Pierwsza wojna w Zatoce Perskiej też odbyła się, jak się potem okazało, pod fałszywym pretekstem i o tym to już można, drodzy Państwo, sobie obejrzeć w materiałach z cyklu Top 10 spiskowych teorii, które okazały się prawdą. I bo faktem jest, że Irak najechał na Kuwejt, to jest oczywista prawda i nie wolno, drodzy Państwo, najeżdżać na inny kraj. Ja jestem obiektywny i dla mnie nie ma znaczenia, czy najechał Irak, czy najechały Stany Zjednoczone. Nie wolno, drodzy Państwo, więc ja tu oczywiście mówię B, Irak nie wolno było najeżdżać. Natomiast opinię publiczną głównie amerykańską, do zgody na zaatakowanie Iraku w związku z agresją na Kuwejt przekonało wystąpienie pewnej dziewczynki publiczne, która rzekomo była kompletnie z nikim niepowiązana i opowiadała straszne rzeczy, jakie rzekomo robili iraccy żołnierze w Kuwejcie. Potem się okazało, że dziewczynka kłamała jak z nut, bo została po prostu przygotowana przez bardzo dużą, znaną agencję PR-owską, a dziewczynka była, no jakby to ładnie powiedzieć, no troszkę podstawiona. Ona tam miała bardzo ciekawe konotacje religijne, ale to, drodzy Państwo, w top 10 teorii, które okazały się prawdą. Jak nie zapomnę, to w opisie dam link do takiego materiału. <laughs> Drodzy Państwo, nie uwierzycie, co kiedyś było teorią. Na przykład kiedyś twierdzono, że mafia nie istnieje, albo jakie rzeczy, które się w głowie nie mieszczą, potem okazywały się prawdą. Na przykład to, że amerykańscy lekarze świadomie zakażali pacjentów śmiertelną chorobą, tylko po to, żeby przebadać proces rozwijania tej choroby od samego zakażenia aż do końca, drodzy Państwo. Także masakra, niesamowita masakra i najgorsze jest to, że takich materiałów typu top 10 teorii, które się okazały prawdą, to na kanale wideoprezentacji jest chyba już 4 czy 5. Także to już tak 40 czy 50 takich teorii już na 100% jest prawdą i te informacje są całkowicie w mainstreamie. Także no tutaj do tej pory jak ktoś próbował obalić dolara z pozycji waluty międzynarodowej, to zwykle bardzo źle kończył. No, teraz próbują Chiny i to się w ogóle z tym nie kryją i nie miejmy złudzeń. Elementy tego, co się dzieje przy okazji konfliktu na Ukrainie, takie rzeczy jak na przykład to, że Rosja nagle zażądała, żeby płacić za gaz w rublach i tym podobne rzeczy, to też jest element szkodzenia Stanom Zjednoczonym poprzez próbę zbicia dolara jako waluty międzynarodowej. Dlaczego to jest takie dla Stanów Zjednoczonych groźne? O tym za chwilkę. Najpierw tylko powiem o tym, co powinienem był powiedzieć na samym początku, bo ostatnio jest tyle rzeczy, że nie daję rady kręcić vlogów na każdy temat, więc warto dosłownie 3 zdania a propos tego, że rzeczywiście złotówka troszeczkę się umocniła. Rzeczywiście troszeczkę się złotówka umocniła. Warto o tym wspomnieć, warto pokazać, przypomnieć mechanizm. Dlaczego się złotówka umocniła? Bo panu Sasinowi nie wyszło. Tym razem ku chwale Polski, ku chwale ojczyzny, ku chwale dobra Polski mu nie wyszło. Szkoda, że próbował, bo tym, że próbował, bardzo mocno Polsce zaszkodził. Żeby zrozumieć, o co chodzi, trzeba sobie przypomnieć, dlaczego ostatnio mieliśmy takie tąpnięcie na złotówce. Ano dlatego, że pan Sasin, prawdopodobnie nie sam, ale on był twarzą tego pomysłu, wymyślił sobie Podatek, który ja bym nazywał podatkiem rabunkowym działającym wstecz od firm, które zatrudniają co najmniej 250 osób. O co chodzi? Chodzi o to, że pan Sasin z kolegami był uprzejmy całkowicie wypaczyć ideę podatku od nadzwyczajnych zysków unijną, która miała dotyczyć wyłącznie spółek energetycznych. I tak, na początku pisowcy powiedzieli, że zrobią ustawę od nadzwyczajnych zysków spółek energetycznych, w dodatku wyłącznie spółek Skarbu Państwa. Co w sposób oczywisty było bez sensu, bo przecież spółki Skarbu Państwa no to są kontrolowane przez państwo, więc zamiast opodatkowywać nadzwyczajne zyski tych spółek, wystarczyłoby im powiedzieć: przestańcie ograbiać ludzi, żeby mieć nadzwyczajne zyski. Czyli mówiąc krótko, sprzedawajcie taniej i nie będzie problemu. No ale zamiast tego pisowcy sobie wymyślili, że te spółki Skarbu Państwa nadal będą nas grabić, w związku z tym, oczywiście w cudzysłowie grabić, w związku z tym będą mieli gigantyczne zyski i te gigantyczne zyski zostaną obłożone dodatkowym 50% podatkiem, w związku z czym PiS będzie miał więcej pieniędzy na rozdawnictwo. I tak oto po raz kolejny wszyscy ci, którzy w tym kraju pracują, zarabiają pieniądze i coś kupują, zrzucą się na budżet PiSu do kupowania głosów wyborców naszymi własnymi pieniędzmi. Czego nie rozumiesz, jakby powiedział dziki trener, no wybory się zbliżają. Ale tutaj na tym się nie skończyło i potem ta ustawa zaczęła ewoluować i z ostatnich założeń do ustawy, jakie wyciekły, wynikało, że ten rzekomy podatek, znaczy ten podatek o mylącej nazwie od nadzwyczajnych zysków miały płacić już nie tylko spółki energetyczne, tylko wszystkie, niezależnie od tego, czym się zajmują, i już nie tylko państwowe, ale również prywatne. Tyle byle wystarczyło, żeby zatrudniały więcej niż 250 osób. Jaki był efekt? No efekt był taki, że inwestorzy zobaczyli, wola Boga, co się dzieje, a w ogóle to jeszcze chodziło o zyski za 2020 rok. Tak, 2020 rok, który ma się już ku końcowi, czyli de facto był to podatek działający wstecz, bo dotyczył również tego, co firmy robiły w styczniu, w lutym, w marcu, w kwietniu, który już był, prawda? Czyli typowy podatek działający wstecz, nieuczciwy, niezgodny z prawem, niemoralny, nieetyczny, no ale chcieli go wprowadzić. W związku z tym inwestorzy zobaczyli to i pomyśleli, o cholera, to jest jakiś bałtustan, to jest gorzej niż w trzecim świecie, trzeba spierdzielać, bo przecież to jest jakieś kuriozum. Teraz chcą nam zabrać 50% zysków, mówiąc, że one są jakieś tam nadzwyczajne, a za chwilę może nam firmy pozabierają. No to co? No to bach, sprzedajemy. No to jak zaczęli sprzedawać, to giełda poszła w dół, nie? No bo inwestorzy sprzedawali, to giełda poszła w dół, no i mieli kupę złotówek, które były im niepotrzebne, bo wobec uznania rządu Prawa i Sprawiedliwości za kompletnie niepoważny, nie chcieli już inwestować w Polsce. No to za te złotówki, które mieli ze sprzedaży udziałów w polskich spółkach, no kupowali eurówki, dolary i inne waluty tych krajów, do których planowali przenieść swój kapitał i dlatego złotówka leciała na łeb na szyję. No a teraz gruchnęła informacja, że tego podatku Sasina nie będzie, że no Sasinił nie wyszło mu, w związku z tym giełda, w związku z tym część inwestorów stwierdziło, uff, to był tylko wypadek przy pracy, stwierdzili, że jednak odkupują te akcje, w związku z tym te dolary czy eurówki, które potrzebowali, które wcześniej kupili, to teraz sprzedawali, żeby mieć złotówki, żeby za nie kupić na polskiej giełdzie akcje. I tak oto troszkę giełda odzyskała i troszkę złotówka się umocniła, ale generalnie to, ale i to widać po różnicach w umocnieniu się, w osłabieniu się euro i dolara. Euro się osłabiło troszkę, a dolar się osłabił bardzo mocno, czyli osłabienie euro wynikało z umocnienia złotówki, a osłabienie dolara wynikało przede wszystkim z osłabienia dolara generalnie i troszkę z umocnienia złotówki. Swoją drogą taka ciekawostka. Jak ktoś zna polityków i ma dostęp do ich ust, jeśli oni coś tam mówią, zanim powiedzą publicznie, no to taki ktoś może zarobić kupę forsy na giełdzie, nie? No bo jakby ktoś na przykład wiedział zawczasu, co tam pan ten, jak on się tam nazywa, przepraszam, słowo mi wypadło, pan, Boże, minister Sasin, co tam pan Sasin zrobi, no to na przykład jeśli taki ktoś miał akcję spółek, prawda? No miał sobie akcję spółek, no i mógł w tym momencie podejrzewać i by wiedział, co pan Sasin zrobi. No to wiedział, że giełda poleci na łeb na szyję. No to sprzedał zawczasu swoje akcje. Gdyby wiedział, to mógłby sprzedać zawczasu swoje akcje, mając za to pieniądze. Potem giełda poleciałaby w dół, no to akcje byłyby tańsze. No to ten ktoś mógłby kupić akcje. A ponieważ akcje by potaniały, to za pieniądze, które uzyskałby ze sprzedaży swoich akcji po spadku wartości spółek, pozwoliłyby mu zakupić więcej akcji. Czyli tak? Następnie pan Sasin mówi to, co mówi, giełda znowu idzie w górę, no i ten ktoś sprzedaje część akcji. Część akcji. Jednocześnie dzięki tej operacji ma tyle akcji, ile miał wcześniej oraz sporo pieniędzy. Ja oczywiście nie twierdzę, broń Boże, że tak było. Tylko zwracam uwagę, że chyba jakieś służby powinny sprawdzić, czy być może tak się nie stało. Bo tutaj powinniśmy mieć całkowitą pewność, że nie doszło do sytuacji, w której ktoś na niemądrych, pochopnych wypowiedziach i tweetach naszych polityków zrobił kupę forsy. Ja broń Boże nie twierdzę, że nasi politycy mogli próbować w ten sposób manipulować rynkiem. No nie. Broń Boże. Nigdy w życiu by mi to przez myśl nie przeszło. Ale może, nie daj Boże, nie wiem, któryś był na podsłuchu, tak jak za Platformy Obywatelskiej politycy byli na podsłuchu, bodajże w Sowa i Przyjaciele. Może ktoś jakiemuś takiemu ministrowi podrzucił coś tam do telefonu. Prawda? Nigdy nie wiadomo. Trzeba by sprawdzić, czy tam ktoś nie zarobił kupę forsy na giełdzie. Trzeba to wykluczyć, drodzy Państwo. Także tutaj to jest a propos tej kwestii ze złotówką i tutaj wracamy, drodzy Państwo, do dolara. Dlaczego sprawa tego, że dolar jest walutą międzynarodową dla Stanów Zjednoczonych jest sprawą życia i śmierci? Bardzo prosto. Stany Zjednoczone dzięki temu, że ich waluta jest walutą międzynarodową i światową walutą zapasową, mają całą masę korzyści, którą zaraz wytłumaczę, ale z grubsza sprowadza się do tego, że jeżeli dolar przestanie być walutą zapasową światową, to Stany Zjednoczone natychmiast bankrutują. Na pstryk. I dodajcie sobie to, że ta gospodarka amerykańska ma się coraz gorzej i tak dalej, i tak dalej. No taka ciekawostka, nie? O co chodzi? No chodzi o to, że Stany Zjednoczone dzięki temu, znaczy inaczej, dzięki temu, że dolar jest światową walutą zapasową, no to bardzo wiele różnych podmiotów chce mieć dolara. Prawda? No bo jest uznawany za taką walutę bezpieczną, walutę międzynarodową, za którą zawsze coś kupisz, nie? Każdy zaakceptuje ci dolara, no poza Rosjanami, jak chcesz kupić gaz, nie? Ale z grubsza zawsze tak było, że każdy ci zaakceptuje dolara. W związku z tym każdy tego dolara chce mieć i to zarówno pojedynczy ludzie, firmy, jak i na przykład kraje. W związku z tym, no kto emituje dolara? No Fed, czyli to jest amerykański pieniądz, amerykański pieniądz w Stanach Zjednoczonych. I teraz tak, ktoś chce mieć dolara. No jak można mieć dolara? Na przykład, nie wiem, wysyłasz do Stanów Zjednoczonych kontener bananów i zapłacą ci za to dolarami. W normalnej sytuacji potem idziesz z tymi dolarami na jakiś tam amerykański rynek i kupujesz za te dolary na przykład telewizory. Czyli wyeksportowałeś do Stanów Zjednoczonych kontener bananów, a w zamian za to wracasz do na przykład Europy z kontenerem telewizorów. Albo, nie wiem, paletą telewizorów, bo powiedzmy, że telewizory są mniej warte. Towar za towar, a pośredniczył w tych transakcjach dolar. Natomiast ponieważ dolar jest walutą zapasową, to ty chcesz mieć dolara. Po prostu. I wysyłasz do Stanów Zjednoczonych kontener bananów, w zamian za to biorąc plik papieru, a w zasadzie płótna, a coraz częściej biorąc za to de facto zapisy na kontach cyfrowych, prawda? Czyli de facto wartość, oddałeś materialną wartość. Banany, a dostałeś jakieś tam zapisy na kontach. Po prostu, czyli de facto Amerykanie za darmo dostali kontener dolarów. I ty za te dolary trzymasz. I nie planujesz w ogóle wrócić do Stanów Zjednoczonych, żeby coś za te dolary kupić, tylko na przykład jak, nie wiem, będziesz potrzebował mandarynki, na przykład z Izraela, to pojedziesz do Izraela i tam kupisz kontener mandarynek i tam bardzo chętnie twoje dolary przyjmą. Potem taki Izraelczyk, który ci sprzedał mandarynki, kupi na przykład od Greka cytryny, Grek kupi od Polaków ziemniaki i tak dalej, i tak dalej. Dolar wygenerowany z niczego w Stanach Zjednoczonych krąży sobie po całym świecie, w ogóle do Stanów Zjednoczonych nie wraca. Dzięki czemu Amerykanie mieli przez długie, długie, długie lata możliwość kreacji pustego pieniądza z niczego bez konsekwencji, bez wywoływania inflacji, czyli albo innymi słowy, no po prostu mieli towary i usługi za pieniądz, który tworzyli z niczego. No perpetuum mobile, prawda? No niczym w zabawie w sklep z czasów dzieciństwa, gdzie pieniędzmi były liście i ktoś, kto kontrolował drzewo, mógł sobie zawsze tych liści więcej narwać, prawda? No ale jeśli dolar przestanie być walutą międzynarodową, walutą zapasową, już nie będzie tak, że za dolara zawsze coś kupisz, bo będą na przykład tacy ludzie, którzy nie będą chcieli tego dolara przyjmować. Albo jeśli dolar w ogóle zacznie tracić na wartości, będzie wzbudzona panika, no to nagle ludzie wrócą ze swoimi dolarami do Stanów Zjednoczonych, bo już nie będą chcieli trzymać zapasów swojej gotówki w dolarze i powiedzą tak, Amerykanie, tutaj jest kupa dolarów, dajcie nam za to towary. A jak nie macie za to towarów, których wyprodukowaliście, bo nie jesteście w stanie wyprodukować, no to może dajcie nam ziemię, może dajcie nam fabryki. No i w tym momencie robi się nieciekawie. Bo albo w tym momencie Ameryka powie, wiecie co, to my przestajemy spłacać nasze zobowiązania, czyli de facto bankrutujemy, To jest bardzo niekorzystne. Albo powiedzą, że no proszę bardzo, no dobra, to oddajemy wam część Stanów Zjednoczonych. Znaczy oddajemy wam część własności na terenie Stanów Zjednoczonych i nagle Stany Zjednoczone zaczynają mieć ten problem, co Polska według pana Mateusza Morawieckiego, czyli że my mamy ten problem, on mówił, że Polska ma ten problem, że w zasadzie jest własnością kogoś z zewnątrz, coś takiego, nie? No bo nagle się okaże, że no Stany oczywiście to jest kraj Amerykanów, ale na przykład bardzo duża część ziemi należy do Chin. W związku z tym no, Amerykanie raczej na pewno się na to nie zgodzą, ogłoszą bankructwo. No i ogłoszą bankructwo, no i nikt im nic nie zrobi. No co, no, ktoś im wypowie wojnę i powie, że słuchajcie, no nie możecie tak po prostu głosić bankructwa i nie płacić swoich zobowiązań, no tak się nie da. No nie, Amerykanie są za silni, nikt tego nie zrobi. Więc sobie przestaną spłacać swoje zobowiązania, może nawet wymienią walutę i na przykład zamiast dolara wprowadzą nowego dolara, albo wprowadzą cyfrowego dolara banku centralnego, jakiś tam e-dolara, coś takiego, nie? Tylko że tego nowego e-dolara przez jakiś czas nikt nie będzie chciał. A nawet jak ktoś go potem będzie chciał, to już nie będzie robił sobie w tej walucie zapasów. Czyli o ile Amerykanie nie poniosą konsekwencji tego, że przez lata de facto żyli na koszt dużej części świata, o tyle to już im się urwie. I nie będą już mogli żyć na koszt dużej części świata, bo już dolar nie będzie walutą zapasową. A to oznacza dla Amerykanów drastyczne obniżenie standardu życia. Bo nagle będą mogli konsumować tylko to, co sami wyprodukują lub co kupią w zamian za rzeczy, które wyprodukują. Nie da się już żyć na koszt ludzi, którzy coś tam wyprodukują na przykład w Europie, w Afryce, w Azji i oddadzą im za wygenerowany z niczego pieniądz, bo już nikt tego nie będzie chciał. A więc Amerykanie, walcząc o dolara, tak naprawdę walczą o tak zwany American Way of Life, czyli amerykański styl życia, który według Amerykanów jest czymś fantastycznym. Ale jakby tak na to spojrzeć, to jest to styl życia na koszt dużej części świata. Ale dla Amerykanów American Way of Life to jest coś niezwykle ważnego. To jest coś to super, super istotnego i oni o to normalnie potrafili toczyć konflikty zbrojne lub też zupełnym przypadkiem, jak ktoś im próbował to zabrać, to się okazywało, że jest zbrodniarzem, że jego kraj jest niedemokratyczny i trzeba koniecznie tą demokrację wprowadzić. Dlatego, że to zwykle były kraje słabe. Irak, Libia. Ja nie mówię, tam na pewno byli dyktatorzy i to oczywiście nie można być dyktatorem. Tylko zwracam uwagę, że no, Stany Zjednoczone na przykład nie mają problemu z Arabią Saudyjską. Arabia Saudyjska jest to kraj, który z demokracją ma tyle wspólnego, co ja, nie wiem z czym, z menstruacją, może nawet mniej, <laughs> jeszcze mniej ma <laughs> wspólnego. To jest kraj, w którym panie traktowane są, jakby to powiedzieć, no mniej więcej tak jak wyposażenie wnętrz. Na pewno nie mają równych praw, na pewno są dyskryminowane, szykanowane. To na pewno nie jest kraj demokratyczny. To jest kraj, w którym za orientację seksualną można stracić życie. To jest po prostu koszmar, co się w tym kraju dzieje. I ten kraj luz Amerykanom nie przeszkadza, no bo on z nimi robił deale, sprzedawał im ropę. A Irak, w którym nie było fajnie, ale w którym działo się zdecydowanie mniej źle niż w takiej Arabii Saudyjskiej, tutaj akurat tu był problem. No wydaje mi się, że gdyby tutaj naprawdę chodziło o takie kwestie, jakby to powiedzieć, światopoglądowe, no to trzeba by zacząć wprowadzanie demokracji od tych krajów najmniej demokratycznych, prawda? Zresztą sama Ameryka to tak, no powiedzmy, że tak zwany Patriot Act z tak zwaną praworządnością, to tak no nie do końca. Do tego jeszcze, no może tutaj się ugryzę, drodzy Państwo, w język i tyle. Także, drodzy Państwo, no warto sobie uświadomić, że w tle konfliktu zbrojnego na Ukrainie, który oczywiście jest straszny i oczywiście tam się dzieją rzeczy no, okropne i trzeba bardzo mocno Ukraińcom współczuć, no to jakby pod przykrywką taką medialną tego toczy się kilka innych konfliktów. Między innymi konflikt, bardzo poważne konflikty gospodarcze, bardzo poważny konflikt energetyczny, ale także konflikt finansowy i tych konfliktów jest po prostu bardzo, bardzo dużo i trzeba sobie zdawać sprawę całościowo z tego, co się na świecie dzieje. Nie tylko Ukraina, choć Ukraina jest poniekąd bardzo mocno z pewnymi rzeczami powiązana. Patrzę, nie tylko, przepraszam, nie tyle Ukraina powiązana, co ten konflikt. Tyle, drodzy Państwo. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do zobaczenia i pa!